Cześć, witajcie, z tej strony Kostek i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś zobaczycie, jak sobie radzę w grze Among Us i zobaczycie dwie rundy, jedna jako impostor, druga jako crewmate, jako nowa w ogóle rola. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi w Among Us, to w Among Us jest zazwyczaj dwóch impostorów, reszta to crewmate'i. Crewmate'i muszą zidentyfikować y, impostora oraz go wyrzucić, a impostor ma za zadanie zabić wszystkich na statku. Będziemy grać na modach, więc yy, będą doda- dodatkowe role. Myślę, że będzie się fajnie oglądało. Jeśli chcecie przeżyć te momenty na żywo, zapraszam wszystkich serdecznie na mojego Kika oraz na Twitcha. Tutaj się teraz pojawia. No i co? Nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Elo! Venerer. Venerer działa tak, że ja mogę te się w szarą fasolkę zamienić. Ej, ale pierwsza runda impostor? No way. No i musi... Aha. O, Oktan czy, czy tę rolę. Pozdro. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. O, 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 no chodź. Chodź. Are you dumb? O, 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 o. Eee, co to było? Dobra, zróbmy sobie kartę. Dobra, wyłączymy światła. Ej, dobra, że on ma, że ona ma tarczę. To jest powalone. Ten też ma tarczę.
<clears throat> Dzień dobry.
Witam.
Dobry.
Dobry.
Za chwilę gra się skończy.
Dobra, ja tak od razu zapytam. No, też się dziwię. Ja się zapytam, tylko um, ktoś ma jakieś informacje mniej więcej, kiedy padło ciało?
O kur...
Ja byłem tak mniej więcej dziesięć piętnaście sekund na Vitalsach i wszyscy żyli.
Ogólnie powiem tak, byliśmy sobie... Ja od razu powiem, gdzie jest ciało, bo ja wiem, kto przy nim był i kto prawdopodobnie zabił. A dzięki też mojej roli wiem, kto jest mordercą.
Ej, ona...
E, przy O dwa sobie byliśmy w trzy osoby, ja, Kalipsos i Michał. Gasło światło, ja wybiegłam z O dwa, oni pobiegli razem w stronę właśnie drzewka. No i po, po zaświeceniu świateł schodzimy na dół sobie tam chyba w trzy cztery osoby. No i leży ciało. Oczywiście kogo? Majsiela. A kto tam wcześniej był?
Ja mogę też,
Kalipsos.
Wait, co?
bo ja wychodząc z dołem właśnie widziałem, jak jedna osoba wybiegała i był to nasz Spider-Man.
Mhm.
He? Przecież ja tam byłem.
<clears throat>
Cichutko.
Teraz?
Dołem wybiegał teraz właśnie, no się z nim minąłem.
Cichutko.
Nie wiem.
Co tam Hidi powiesz?
Ja jestem w komsach i to już od dłuższego czasu.
Nie ma opcji, stary.
Ona ma jakąś tarczę.
No nie ma opcji.
To ty...
Mijałeś się ze mną.
Skończy... Stary, skończyłem tą rundę w komsach i ja przechodziłem do komsów od góry, a nie od dołu. Taki problem.
A jeszcze, ja mam jeszcze takie pytanie. Misterio, co, co robiłeś w tej rundzie?
O Jezu, dużo rzeczy się wydarzało. Kręciłem się, bo nie będę udawał, że chciałem odkryć, na czym polega moja rola, a nie miałem czasu, żeby przeczytać, więc sobie chciałem poczytać. I widziałem go, jak sobie wodę robił, w sensie Kittiego.
No.
Mhm.
Po drugie, trzy razy...
Teraz? Kiedy?
Nie, nie teraz, z dziesięć sekund temu, zanim poszedłem do tego, do laba, w labie
Nieźle.
Mhm.
widziałem Smadzieja. Wcześniej widziałem, jak S M D się kręcił z Kingo, Oktan się kręcił, właśnie nie wiem, czy w sumie nie z pomarańczowym też w ofisie, przez chwilę.
ja Nie kręciłem.
W sensie ty się z Kingo kręciłeś, Smadziej, o to mi chodzi.
I druga kwestia, ja jeszcze pomarańczowego widziałem, jak żył, bo był gdzieś tam za moimi plecami.
Nie,
Zszedłem w dół, wróciłem, dalej żył, więc stary, ja już zdążyłem
Dobra, ale wiecie o tym, że zostały... Wiecie o tym, że zostały dwa taski, killerzy są po prostu nowi w grze pewnie i nie wiedzą co
A wiesz co najlepsze, to są moje dwa taski.
No, no to tyle.
Skip, Misterio lobby taski, wygrywamy, zajebiście, nara.
no.
no.
No, Nie ma sensu no, gadać nawet. Ale trochę szybko te taski poszły w sensie.
Aha, no to fajnie, fajnie, fajnie.
Siema. S M D, S M D, S M D, S M D. Idę po ciebie, kolego.
No.
Dobra, lecimy. Palimy nexta. Powodzenia. Crewmate, celebrity. Nie wiem, o co chodzi. Cleric, save the crewmates. What? Ej, jak to działa? Ej, wait. A, to jest taka tarcza. What? Kingo, co sobie tak przechodzisz obok, obok ciała i nie zgłaszasz?
Jakiego ciała? Ja nie wiem, ciemno było.
To ciekawe. Dobra, stok.
Ja w laboratorium, z lab, labo ja wychodzę, nie wiem gdzie ciało.
No właśnie, labo. Stok, gdzie byłeś?
Ja? W specimenie.
W specimenie. Oktan?
Ja, ja dopiero z respa wyszedłem, bo czytam te.
Emlena, where you?
Ja teraz y, Electrical, chciałam naprawić światło.
Misterio?
O dwa.
Kali?
Y, skanuję się.
Wariatka?
Ja w toalecie.
Czaję, czaję, czaję.
Nie, a, a w adminie, no, no.
Domciak. Mm, Domciak?
Wychodzę z ofisu.
Kitty?
Nie, ja jestem w dolnym specimenie i byłem przy drzwiach do górnego specimena z y, Kingo, ale gdzieś mnie opuścił, gdzieś mi uciekł.
Powiem tyle, ciało jest świeże, musiało paść, paść z pięciu sekund do pięciu sekund, więc to musiała zrobić osoba z labu, bo ciało jest w labie.
To,
E, przy lunecie.
No to ja wiem tyle, że ja i wariatka tego nie mogłyśmy strzelić, bo jesteś, byłyśmy w office admin.
tak, tak,
Dosłownie jak y, światło y, zgasło.
Ja nie wiem, ja byłem przy, przy drzwiach do górnego specimena z Kingo i ja poszedłem w dół, jak Kingo gdzieś zniknął. Nie wszedł tam ze mną.
A, a,
Może to selfie, co?
Nie, nie, nie.
Oj, Kinga coś podburza.
Mi się wydaje, że Kingo chodził ze Smodziejem wcześniej do laba, mi się wydaje.
Oni się lubią trzymać za...
A potem tam na trzeciego chyba Hitty wszedłeś, nie? Tak mi się wydaje. Tam jak z tobą się minąłem.
Nie, Ale to oni weszli po mnie. Ja byłem pierwszy tam.
Tak?
Hmm.
Mhm.
No nie wiem.
Nie wiem.
Ja byłem pierwszy tam, ja już tam coś weszli.
Wiem, że oni na pewno razem wchodzili. Oni na pewno razem wchodzili.
Mhm. Ale ja potem Smodzieja już nie widziałem, ja tylko widziałem Kingo, nie? I Kingo stał ze mną przy tych, przy drzwiach do, do górnej dekontaminacji. I, i nie wszedł tam ze mną,
Ja
No i-
tylko mnie, mnie zostawił i się cofnął. Gdzie się cofnął i po co to?
Okay.
Mhm. Dla mnie to Kostek zabił. Próbuje na mnie zrzucić winę.
Uuu, self-report. Mhm.
Ale szczerze, bo zgaszone światło, zgaszone światło i Kostek mówi, że tam do kogoś, że czemu widziałeś te ciało i nie zgłosił.
I skip jeszcze.
A więc może być impostorem, bo widzi w ciemności.
Miałem słabą wizję, ale reporta miałem.
Znaczy, no prawda, ogólnie, Ogólnie jak cia ciało padło, to bodajże z trzy sekundy max, max zgasło światło wcześniej.
Nieprawda,
Więc A poza tym też nie możesz się aż tak przypierdalać o te guziczki, bo nie zawsze każdy ma wizję na cały ekran.
Mhm.
Ja na przykład przyznaję się do tego, że bywam ślepa i nie widzę tego, że mi się świeci report, dopóki nie zobaczę ciała, tym bardziej jak ciemno jest. Bo się wtedy martwię o moje życie.
Nie wiem, ja bym to skipnął na razie. Na spokojnie, widzowie. Na spokojnie.
Kingo gra
Dobra. Zróbmy sobie tutaj tak. E. O. Wrócimy sobie tutaj, przełączyć jedną. A co to clean? Użyłem czegoś. Nie wiem, o co chodzi, co robi kleryk z tego Save the Crewmates. Ale jakby no, nie czaję. Mam downloada. Oktan użył Venta. Czy to G G? To nie G G. Chodźmy do specimena. Dobra, numerki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Proszę bardzo. Jak to jest, że mam wszystkie już tak taski zrobione? Pyk, pyk, pyk. O nie, Kingo. Co się stało?
No co, taski wszystkie poszły.
Easy.
Taski.
Kurwa, nie, nie chcę być impostorem.
Ja nawet nie-
Ja, ja nie zrobiłem tasków wszystkich.